Jest z nami pan Jacek. Panie Jacku, wykonuje pan tu pracę, zadowolony jest pan?
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
W moim przypadku, wie pani, w moim wieku, byłem w tej chwili już ponad 2 lata na zasiłku. Oczywiście zasiłku nie miałem, bo już nie miałem prawa do zasiłku. No tutaj jest taka możliwość, że po prostu zostałem przyjęty do pracy, no i wykonuję te prace interwencyjne. No i po prostu pracuję i mam za co żyć.
Czuje się pan potrzebny, jest trochę pieniędzy, zawsze inaczej.
No, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Mi się dobrze pracuje, ja już mam prawie 40 lat pracy. Byłem na zasiłku, zadowolony jestem, że tu mnie przyjęli. Zobacz, bo z tego człowiek żyje, nie? Także jestem spokojny, bo kiedyś robiłem dłużej i to były soboty, nie patrzyli na niedzielę, trzeba było pracować, a tu mam 8 godzin, 5 dni w tygodniu i jestem zadowolony z tej pracy.
A co pan dokładnie wykonuje? Jaki fach?
Zawód mam brukarza, a dorywczo robimy tą folię, nie? Obkryjemy, a po niedzieli już idziemy do swojej roboty. Jako brukarze to będziemy wszystko wykładać.